Dzień dobry Państwu. Chciałbym dziś zaprezentować prosty multiswitch unicable firmy Emme Esse model osiem cztery dziewięć jeden S. Urządzenie umożliwia uzyskanie czterech sygnałów jednokablowych. Urządzenie posiada cztery wejścia z poszczególnych pasm, wejścia z konwertera Quattro albo z multiswitcha kaskadowego, że może być podpięte za multiswitchem kaskadowym, czy do multiswitcha kaskadowego na jego wyjściu. Cztery wejścia, cztery wyjścia, każdy odpowiada od odpowiedniej polaryzacji. Oraz tutaj mamy wyjście sygnałów jednokablowych. Mamy cztery częstotliwości, które odpowiadają cztery, czterem kanałom pracy. Naszkicowałem Państwu przykład instalacji, w której do istniejącej instalacji z multiswitchem pięć na osiem dołączymy multiswitch ten jednokablowy, który pozwoli nam podłączyć dla przykładu odbiornik Evo, Evobox. Łączymy go pomiędzy konwerter Quattro a, a multiswitch. Wówczas zasilanie, które zasilało dotychczas konwerter Quattro, zasila również ten nasz multiswitch jednokablowy. To jest przykład z wykorzystaniem odbiornika Evobox, który potrzebuje te cztery, cztery częstotliwości, cztery kanały pracy do jego tam powiedzmy w miarę pełnej funkcjonalności. W przypadku N C plus, ja to namaluję może jak to zrobimy w przypadku N C plus. Możemy ten multiswitch wykorzystać do podłączenia odbiornika Premium Wi-Fi Box, który potrzebuje dwóch sygnałów oraz dwóch odbiorników model dwadzieścia osiem pięćdziesiąt, które są w tej chwili w ofercie jako odbiorniki do multiroomu. Wówczas z jednego przewodu rozdzielamy ten sygnał za pomocą rozga-, rozgałęźnika, powiedzmy trójdrożnego, gdzie prowadzimy jeden kabelek do jednego odbiornika, drugi do drugiego. Też to dwadzieścia osiem pięćdziesiąt jest. W Premium Wi-Fi Boxie musimy niestety kolejny rozgałęźnik z-, zastosować. No i mamy, mam, mam, mamy podłączone cztery odbiorniki, w tym jedno, jedno, trzy odbiorniki, w tym jeden odbiornik podwójny a sygnał doprowadzony jest jednym kablem. W zakończenie prezentacji chciałbym powiedzieć o cenie. Urządzenie kosztuje około tam dwieście złotych. Nie jest to zbyt wiele. W sytuacji, gdy nie ma wyjścia, gdy nie, nie ma możliwości doprowadzić, do, doprowadzić dodatkowego kabla, jest to dobre rozwiązanie, jak i również w sytuacji, kiedy nie zamierzamy doprowadzić, prowadzić więcej kabli. Można to zrobić na jednym. Dziękuję Państwu za uwagę.